Witam wszystkich w kolejnym nagraniu z transportowego raju. Na początek ogromne podziękowania za te dziesięć tysięcy subów. No i zgodnie z obietnicą, żeby nie rzucać słów na wiatr, a u mnie słowo droższe pieniędzy, jadę po nową kamerę. Mam nadzieję, że jakość się poprawi <laughs> i tych subów będzie również przybywać cały czas. A jak co z tego wyjdzie, zobaczymy. Będzie D J I Pro pięć, coś takiego. W każdym bądź razie z D J I-a. Poczytałem opinię, również dzięki wszystkim, którzy podpowiedzieli. Też raczej polecacie tą kamerę, a nie popularne GoPro, które podobnoż potrafi się zacinać, mocno się grzać i wyłączać w nieodpowiednich momentach. Nic mi nie pozostaje jechać do sklepu, odebrać, bo już S M S przyszedł, że gotowe. Jest poniedziałek, a ja zamawiałem w niedzielę, także fajnie, spoko. Szybko przyszło. Przeczytam instrukcję obsługi, nauczę się to jakkolwiek obsługiwać i zobaczymy, czy cokolwiek się poprawi, czy Samsung jednak będzie lepszy do tego. No myślę, że nie, no jednak, jednak co kamera, to kamera, wprawdzie sportowa, ale jednak. A poza tym trzeba się jeszcze przejechać. Resztki ładnych dni łapię, <laughs> bo no sezon się kończy i dzisiaj jeszcze przygotuję garaż dla motocykiela na zimę, bo w końcu nadejdzie i w końcu nie będzie można już jeździć. Uff, ale fajnie. Kilometry, kilometry lecą. Do pierwszej wymiany oleju przy tysiącu brakuje już niedużo, bo no przed wyjazdem może się nie uda, ale myślę, że jak wrócę jeszcze parę dni, pogoda będzie, to pierwsza wymiana również nastąpi szybko. Załadunek w środę na Niemcy pod Berlin. Z tego co wiem, jest wysokie prawdopodobieństwo, że mi to odwołają. Ale pożyjemy, zobaczymy. Odwołają, to mocno z tego tytułu też płakać nie będę. Oby odwołali pod bramą, to wtedy przynajmniej jeszcze zapłacą za to. No dobra, w drogę. No i dzień dobry, kolejny dzień, kolejne nagranie. Piękna pogoda, niedziela. Więc jak żeby to nie spędzić inaczej, jak na moto, co nie?
No.
Jedziemy do ziołowego zakątka. Coś tam może nagramy. <laughs> Młoda ma nowy kask i nowy pokrowiec. Fajne, co?
No.
<laughs> Spoko, dobra, my palimy maszynę i trzeba jakoś ten piękny dzień wykorzystać. Udało się dojechać. Fajne miejsce, co?
No. Tylko koni nie ma.
Koni tylko nie ma, to najgorsze.
No.
Ale naprawdę na liście miejsc do zwiedzenia na Podlasiu, no wysoka pozycja, wysoka. E, chcieliśmy coś tu zjeść, ale to straszna kolejka jest. Mimo tego, że sezonu nie ma, no to jest ciepło i ludzi jest naprawdę dużo.
To najwyżej poczekamy.
Niezła roślina. No z takiego liścia to bym nie chciał dostać.
No, ty dostajesz takiego malutkiego, a z takiego to...
Mhm. Po drodze dostałem z liścia, z drzewa spadł. O, dobra, idziemy dalej. Pozwiedzać trochę i uciekamy, bo dzień się bardzo szybko kończy. My pomału musimy się ewakuować, bo już koniec dnia. Ale i tak się uwolniliśmy. <laughs> Sól ziołowa, pestki, czosnek. A kurde. Nie ma chorowania tej zimy. Kolejny piękny dzionek. Pierwsze ujęcia z nowej kamery. <laughs> Dajcie znać, jak to wygląda. Trzeba zabrać się za robotę jakąś. Za chwilę odpalam Dafika i jadę na wymianę opon w naczepie. Na przedniej osi mam, no, już takie słabe. Zamieniłem je z przodu, one na przedniej osi prowadzącej były, no niestety, do naczepy niekoniecznie się nie nadają, bo no powyrywało je okrutnie. Więc nie ma co ryzykować i czekać, aż Niemcy czy jacyś Austriacy, Francuzi to zmienią. Dzwonili, oponki są gotowe, czekają, więc w drogę. O, bym, bym zapomniał, maszyna pracuje, a wycieraczki jeszcze trzeba wymienić. No jedno zdjąłem na wzór. Jesień idzie, czas najwyższy na nie. Kupuję takie, miałem Bosze i inne dziwne wynalazki. Powiem wam, że te najtańsze najlepiej się spisują. O dziw. Yy, tak jak mówiłem, kurczę, jakieś bezramkowe, jakieś cudawianki tu czepiałem. No nie. Takie najprostsze. Dwa razy w roku sobie wymieniam. Te zimę powinny przechodzić, jak nie przymarzną. I na wiosnę sobie zainstaluję nowe. Trzy sztuki, czterdzieści pięć złotych. Żadna inwestycja, a na pewno poprawi widoczność, bo rozmazują już okrutnie. O, kółka już zdjęte.
Tej tarczy to nic nie weźmie, bo ta ośka w większości wypadków podniesiona jest. A klocki też nie zużyły się absolutnie wcale. No dobra, czekamy na nowe. Będą tak jak z tyłu, Giti. Spisują się, jeżdżą. Nie ma co smaku w G szukać, nie? Dobra, opony wymienione, ciężarówka zaparkowana. No i niespodzianka. Patrzcie, co się będzie działo. Yy, chłopaki jechali, zawrócili się. Jedziemy na kawę do Białowieży. Tyle lat się nie widzieliśmy. Na trzy...
dwadzieścia.
dwadzieścia. Na trzy maszyny będzie pięknie. A, a materiał tutaj kolega prześle, bo ma fajną kamerę z przodu, Insta. To coś tam mi podeślę. To coś z trasy na pewno też wrzucimy. Super wyprawa, kurczę, tak dzień zakończyć. Aż miło. Motocykl jest schowany, czas zabrać się za robotę. Sprawdzić ciśnienia wszędzie, w ciągniku, w naczepie. No i jutro załadunek. Przynajmniej mam nadzieję, jeszcze nie odwołali. Pomocnik. Będziesz pomagać koła pompować? Nie, wypoczywa. <laughs> Dobra, zabierać się za robotę. Było trochę przyjemności. Fajna przejażdżka, kurczę, no jednak w grupie fajnie się jeździ. Ech, niestety sezon się kończy.
Dzwoneczek i subskrypcja dla tego ziomeczka.
O, i kolejny piękny dzionek w transportowym raju. Środa. Jak można było się spodziewać, ładunek odwołali. Ale nie ma tego złego, słuchajcie. Cierpliwie poczekałem na giełdzie. Nic nie ma, nie ma z czym wyjechać za bardzo. Zadzwonił do mnie znajomy. Zresztą będę miał okazję się pewnie z nim spotkać. I jadę w naprawdę fajną i ciekawą trasę. A jadę do Palermo, na Sycylię. No kurczę, czekałem na to długo, nigdy nie byłem. <laughs> Się cieszę jak małe dziecko. Teraz trzeba odebrać przesyłkę z paczkomatu. Przegonię sobie bulldoga. A co, że mu się koła kwadratowe nie porobiły. Jakie zakupy? Dzisiaj wieczorem wyjadę, jutro z rana załadunek. Muszę z czystym czasem być, bo później w kółku będzie Sycylia, Palermo i z powrotem będzie w kółku i później od razu będę ładował na Szwecję. A że plan na dwa tygodnie zapełniony. Kurczę, fajnie. Nie mogę się doczekać tego Palermo. Naprawdę Myślę, że pogoda będzie lepsza niż tutaj. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, jadę po swoją przesyłkę. To będą jakieś mocowania właśnie do tej kamery, żeby nie trzymać jej tak cały czas w rękach, żeby można było gdziekolwiek zamontować, żeby te sceny były jednak jeszcze ciekawsze. Oglądajcie, bo będzie się działo. O, moi drodzy, czas ruszać. Kurczę, dawno już się tak nie ekscytowałem wyjazdem w trasę. No, ale Palermo nigdy nie byłem. To aż się chce jechać. Chociaż trochę szkoda, bo w sobotę mamy w Hajnówce zakończenie sezonu motocyklowego, na którym niestety mnie nie będzie. Ale to nic, mam nadzieję, że na rozpoczęcia jakoś wstrzelę się ładnie. Kurde, super, naprawdę fajnie. Jutro będę chciał się szybko załadować i uciec jeszcze, no przynajmniej do czeskiej granicy. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy jutro. O, super, o, jeszcze dzwonią. No, wczoraj w nocy udało się dojechać na miejsce. Znalazłem nawet parking, żeby noc tu przekoczować. Pół godzinki pauzy jeszcze i wjeżdżam się zameldować. Bardzo fajnie. Spotkałem tutaj nawet swojego widza, pozdrawiam serdecznie, z Silosem jeździ po Polsce. Spoko. Druga sprawa, miałem komentarz, żeby wspomnieć coś o kursach z A D R-ami i na Sencie. Czy one są jakoś lepiej płatne, czy bardziej to się opłaca przewozić? Teoretycznie powinny być lepiej płatne, no i praktycznie raczej są, nie? Szczególnie jeżeli to, to im bardziej skomplikowany kurs, tym powinien być lepiej płatny. Albo przynajmniej możliwy do przewiezienia. Bo wiadomo, jak nie ma pracy, to nikt nie płaci. A zazwyczaj nikt nie płaci. <laughs> Ale tak, za, z A D R-ami na Sencie kursy zazwyczaj są lepiej płatne, bo są bardziej po prostu skomplikowane i wymagające. Szczególnie Sent, który wymaga rejestracji, otwierania, zamykania. No to jednak, jednak trzeba troszkę wiedzy, chęci, no i odpowiedzialnego kierowcy przede wszystkim, żeby no nic nie zepsuł, bo wiecie, że niezamknięcie czy nieuruchomienie G P S-a przy ładunku z sentem no może się skończyć ogromną karą. Co do A D R-u, oczywiście też są lepiej płatne, bo po, po pierwsze kierowca musi mieć uprawnienia, po drugie ten towar musi być odpowiednio zabezpieczony, auto oznakowane z wyposażeniem.
Więc, no tak jak mówię, teoretycznie powinny być płatne lepiej. W praktyce różnie bywa, aut jest za dużo, ludzie jeżdżą za śmieszne pieniądze, więc nieraz i te A D R-y czy Send jedzie za śmieszne pieniądze. Ale co zrobisz? Nie ma co biadolić. Ja tam A D R-y i Senty woziłem zawsze za dosyć ciekawą stawkę, na pewno lepszą niż standardowy ładunek. Dobra, ja czekam pół godzinki. Mam nadzieję, że szybko pójdzie, bo kawał drogi przede mną. Stąd jest mm, dwa tysiące osiemset kilometrów do Palermo. Już się nie mogę doczekać. Okej, pauza dobiegła końca. Czas najwyższy stąd się ewakuować. E, w zasadzie na drugą stronę ulicy mam przejechać. Niestety panowie postanowili zablokować wjazd. Genialne. Na parkingu miejsca helikopter może lądować. A tutaj trzema ciężarówkami sobie doszli do wniosku, że nie będą się kręcić, nie będą parkować, tylko staną na wjeździe. Ale dobra, jakoś udało się wydostać z parkingu, a przejechać mam dosłownie, ja wiem, pięćdziesiąt metrów. Tak można wcześniej się przejść i zarejestrować swoje przybycie. No ale dobra, jadę, zobaczymy, ile czasu załadunek potrwa. No to co, ruszamy. Piątek, dwudziesty piąty październik.
Po dwustu metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem A jeden, kierunek Ostrawa.
Autko potankowane. W lewo na rondzie. Przy czeskiej granicy w Gorzyczkach jestem, udało się dojechać, choć wczoraj, powiem wam, genialnie to to nie szło.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
Po pierwsze, załadunek troszkę jednak poszedł opornie. Później wypadek koło Częstochowy, zamknięta droga. No szło to jak krew z nosa tak naprawdę. Ale dojechałem dzisiaj. Ambitny plan. Trzeba przejechać Austrię.
Jedź z ronda. Następnie skręć w zjazd po lewej.
Bo jutro zakaz w Austrii. Przeszło, przeszło. Jutro jest zakaz w Austrii, więc jak dzisiaj tego nie ogarnę, no to
Trzymaj się lewej strony. Następnie pojedź autostradą.
Skręć w zjazd po lewej.
duży problem. Ale jestem pełen nadziei, że wszystko będzie dobrze.
Piękny dzionek się szykuje, tak swoją drogą, ładny wschód słońca. Oby Brno się mocno nie zakorkowało, później Wiedeń po drodze. No, ambitny plan, ambitny. No i Austria ta nieszczęsna, kurczę, jak ja nie lubię przez ten kraj jeździć. Czysto, może i fajnie, ale te ich kontrole to jest coś niesamowitego. Zresztą już miałem okazję się przekonać. Niby nic człowiek do zarzucenia sobie ani dla sprzętu nie ma, ale oni zawsze coś znajdą. Dobra, wyjechane, wyjechane. W drogę, bo czas goni. Pięknie dzionek minął, kurczę, słuchajcie, no tylko Wiedeń się przykorkował delikatnie. I plan został wykonany. Jestem w Italii. Fajne krajobra- krajobrazy, nie? Za to właśnie lubię ten kraj. Jest co tu zobaczyć. Skontaktował się ze mną jeden z moich widzów, z którym widzieliśmy się na Truck Show Podlasie. Podpowiedział mi dosyć ciekawą trasę. Zaraz muszę to wszystko zobaczyć, zaplanować, czy da się delikatnie mój plan zmodyfikować i pojechać właśnie drogą bardziej krajobrazową. A tą miejscówkę też mi kolega podpowiedział. Zresztą staliśmy tu kiedyś razem. No i na dzisiaj fajrant. Mam nadzieję, że jutro pogoda dopisze, bo właśnie ten kolega mówi, że od wtorku tu był i cały czas deszcz. No dzisiaj dosyć przyzwoicie to wygląda. Zobaczymy. Kurde, ja wiem, że ludzie często jeżdżą na Włochy, na Sycylię. Dla mnie to jest dziewiczy kurs, nie tyle na Italię, ale na Sycylię pierwszy raz w życiu pojadę, więc chciałbym jak najwięcej zobaczyć, jak najwięcej z tego wynieść. Choć czasu brakuje. Będę musiał dwadzieścia cztery godziny pauzy zrobić gdzieś we Włoszech, bo do Palermo nie dojadę. Za daleko, jednak kilometrów jest sporo. Ale chcę obrać miejscówkę w Italii taką, żeby coś jednak fajnego zobaczyć. Nawet na tym parkingu te góry to spoko wyglądają. No dobra. Jakaś kolacja i do spania. No i sobota. Kurczę, ruch niesamowity wręcz. Czas na pauzę. Ja już cztery i pół godziny odwaliłem tutaj roboty. No i wczoraj kolega wysłał mi bardzo fajną miejscówkę na niedzielę. Niestety do niej jest, było tysiąc sto siedemdziesiąt kilometrów. Więc no troszkę jest co robić.
Lekko w lewo.
Ale mam nadzieję,
Trzymaj się lewej strony. Następnie trzymaj się lewej strony.
że się uda. Dobra, chyba tutaj będzie bezpiecznie wjechać na ten większy nieco parking.
I, i...
Skręć w lewo.
Cholera, nad samym morzem będę stał.
Następnie skręć w prawo.
Przynajmniej mam taką nadzieję. Yy, Dzisiaj odjadę ile się da. I jutro zakaz zaczyna się o dziewiątej rano we Włoszech, więc jak wstałbym trzecia, czwarta, to jeszcze można by się pokusić o to, że jednak dojadę na to, na te fajne miejsce. A widziałem na Street View, no spoko, jakieś palmy, morze. No to ta wyprawa będzie naprawdę ciekawa.
Po pięciuset metrach skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Bo tutaj cel jest bardzo ważny, ale jeszcze ważniejsza jest droga do tego celu. Jest to nieco dłuższa trasa, ale wydaje mi się, że dużo, dużo ciekawsza i przynajmniej będzie gdzie fajnie przycupnąć. Czas, kurczę, jedenaście minut, ale już dalej nie byłoby gdzie stanąć. A nie chciałbym gdzieś tam, kurczę, koło Neapolu stać na jakimś parkingu gównianym, nigdzie nie wyjść, nic nie zobaczyć. No co to za wyjazd do Palermo by był wtedy, nie? No dobra, e, szybkie śniadanko i ogień dalej. O, słuchajcie, szybko, sprawnie, skutecznie. Jest niedziela, szósta dwadzieścia pięć. Krótka pauza, czterdzieści pięć minut i ogień dalej, bo mam fajną miejscówkę niedaleko morza, bodajże Jońskiego, który, które wpada w Śródziemne, jak dobrze pamiętam, ale sobie jeszcze sprawdzę. Tutaj już klimat, patrzcie, szósta dwadzieścia, ja w koszulce chodzę. Cieplutko, fajnie, e, gdzieś tam za mną już palmy są. Myślę, że będzie super, a przynajmniej mam taką nadzieję. Kurde, trochę umęczony jestem, bo o drugiej musiałem wstać, ale przynajmniej dzięki zmianie czasu, bez problemu, z godzinnym zapasem dojeżdżam na fajną miejscówkę, którą też polecił mi mój znajomy, widz. No pięknie, kurczę, za to kocham te nagrywanie, kocham tego YouTube'a. Zawsze ktoś się znajdzie, kto dopomoże, kto coś podpowie. Po to to właśnie jest. Dobra, spoko. Myję lusterka, myję szyby i ogień w drogę. Udało się dotrzeć na wyznaczony parking, zaplanowany. Jak widać, są piękne palmy, jest fantastyczna pogoda. Do morza w tamtym kierunku mam jakieś dwa kilometry na piechotę. Także nie omieszkam tam dzisiaj zawitać i sobie w tym morzu popływać.
Trąbią tutaj, ruch jest dosyć spory, no ale co się dziwić, kurczę, no spójrzcie, co tu się dzieje. Lato, tu jest normalnie lato. Myślę, że już po dwadzieścia parę stopni temperaturka dobija. Ale co, w tych pięknych okolicznościach przyrody pomaleńku kończymy to nagranie, nie? Resztę mojej wyprawy zobaczycie w kolejnym odcinku w niedzielę. Chyba że coś wcześniej się uda nagrać. E, ogólnie tutaj fajnie, bo niedziela. Mam do jutra rana czas, żeby coś zobaczyć. Pójść nad te morze. Ale później, no to tak już fajnie nie będzie, bo czas będzie bardzo, bardzo mocno gonił. Choć mam nadzieję wygospodaruję jeszcze odrobinę tego czasu w Palermo. Coś tam jednak też zobaczę. Ale póki co na tym zakończymy. Nie zapominajcie subskrybować. To bardzo ważne. Was to nic nie kosztuje. Łapki w górę. No i komentarze oczywiście też będą bardzo mile widziane. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.